W Świebodzińskim Domu Kultury odbył się wyjątkowy koncert przyjaciół zorganizowany z okazji dziesięciolecia działalności Fundacji Przeciw Temu Czasowi. Jubileuszowe spotkanie połączyło na jednej scenie wykonawców różnych pokoleń, od dzieci, przez młodzież, aż po dorosłych członków artystycznych grup związanych z fundacją.
Zaczęło się po tym, jak po pięciu latach już naszej działalności teatralnej, pracy z młodzieżą, chciałyśmy czegoś więcej, chciałyśmy dalej rozwijać fundację. Wcześniej teatr działał w ramach szkoły, więc postanowiłyśmy stworzyć sobie taką własną przestrzeń niezależną, móc finansować te działania i postanowiłyśmy założyć fundację. Pomogło nam w tym wiele dobrych, życzliwych osób. I tak Fundacja Przeciw Temu Czasowi zaczęła działać i przejęła opiekę nad teatrem musicalowym zespół, a potem już potoczyło się wszystko szybko i bardzo różnorodnie.
Przeciw temu czasowi umacniam się teraz.
Zrealizowałyśmy dwadzieścia projektów, osiem spektakli, mnóstwo godzin warsztatowych, ponieważ prowadzimy również warsztaty plastyczne. Setki osób chyba, które się przewinęły przez naszą scenę, młodzieży, dzieci. Obecnie prowadzimy trzy grupy teatralne, więc jakby ta działalność zamiast przygasać i ta energia, to ona cały czas rośnie i cały czas fundacja działa coraz bardziej i no i chyba tak szybko nie skończymy. No chyba nie ma piękniejszej nagrody i y, piękniejszego podsumowania naszej pracy, jak obecność ludzi już dorosłych, którzy mają swoje rodziny, dzieci, y, mieszkają w Polsce, poza granicami Polski i przyjechali tutaj w ogromnej ilości, żeby być razem, spotkać się razem, świętować razem, razem zaśpiewać. Zresztą pomysł takiego koncertu wyszedł właśnie on, od nich, ponieważ cały czas mamy z niektórymi kontakt i y, powiedzieli, że bardzo by chcieli jeszcze kiedyś spotkać się na scenie i to było ogromne ich święto i ogromna radość i dla nas, i dla nich, że mogliśmy tu wszyscy być, ponad trzy godziny koncertu, ogromnych wzruszeń, ogromnych emocji, pięknych spotkań.
Pięćset dwadzieścia pięć tysięcy i sześćset minut. Czym rok odmierzyć, jak zmierzyć go?
Czas w zespole wspominam bardzo dobrze. Był to dla mnie czas ogromnego rozwoju, nie tylko artystycznego, ale też takiego rozwoju, bym powiedziała, ogólnie jako człowieka. Bardzo nauczyłam się wielu rzeczy w zespole, takich umiejętności, bym powiedziała, też po prostu miękkich, nie artystycznych. I to był po prostu dla mnie bardzo duży, dobry czas i w wielu takich kryzysach um, czerpałam z niego siłę dalszą do życia.
Był to piękny czas. Trwał od praktycznie od początku gimnazjum do Klasy maturalnej. Taką mieliśmy zasadę, że te pięć lat y, mogliśmy y, tutaj razem pracować i występować. No i był to wspaniały czas. Poznałem tutaj mnóstwo przyjaciół, zawiąza- zawiązały się y, przyjaźnie, zawiązały się wśród niektórych małżeństwa.
Będę to zawsze wspominać jako jedne z najlepszych lat w moim życiu. No i najbardziej tutaj, co mnie zdziwiło, to co wyniosło na mnie duże wrażenie, to jest zdecydowanie ten powrót po latach, po tym covidzie i jak się udało to wszystko tak naprawdę odrodzić na nowo. No mnie najbardziej za serce chwyciło powrót do oczywiście tych wszystkich starych piosenek właśnie z musicali, w których ja również występowałam.
Byłem pierwszy rok w zespole i pojechaliśmy do teatru, do Gdańska na Chłopów, na musical Chłopi w reżyserii yy, Wojtka Kościelniaka. I to był mój pierwszy raz, kiedy ja y, zobaczyłem y, musical na żywo. I zakochałem się w tamtym momencie i powiedziałem sobie po tamtym spektaklu, że ja chyba chcę to robić, ja chyba chcę, chcę, chcę iść w tę stronę. I przez ten czas robiłem wszystko, żeby tak, żeby do tego doszło. No i wylądowałem w końcu na Uniwersytecie Muzycznym i na Akademii Teatralnej. I dzięki temu spełniam swoje marzenia.
Dla mnie scena jest domem. Y, Dzisiaj miałam lekkiego stresa, bo jako pierwszy, jak pierwszy raz śpiewałam. A ogólnie to bardzo lubię scenę i ogólnie tą taką otoczkę z nią związaną.
To były rzeczywiście miesiące planowania. My już ten koncert planowałyśmy od wakacji właściwie y, całą jesień, y, więc to były precyzyjne ustalenia, ale no przy tylu osobach na scenie było ponad sześćdziesiąt osób, y, więc no nie wszystko udało się zaplanować. Było dużo dla nas niespodzianek, dla nas y, dużo zaskoczeń. Był scenariusz y, bardzo dokładny, no ale wiadomo, scena rządzi się swoimi prawami i czasami trzeba improwizować, albo rzeczy dzieją się same, kiedy emocje już sięgają zenitu.
Dzisiejszy koncert był dla mnie takim trochę powrotem w tamten czas, więc sprawił mi dużo radości. Spotkanie tych ludzi, możliwość pobycia po prostu razem też na kulisami, co jak już myślałam, trochę przeminęło, już się z tym pogodziłam, że ten czas się zakończył. Jednak okazało się, że mogłam do tego czasu wrócić i bardzo mi sprawiło to dużo radości po prostu bycie z tymi samymi ludźmi e, jeszcze raz i przeżycie tego wszystkiego jeszcze raz w takiej, bym powiedziała, trochę spokojniejszej, rodzinnej atmosferze, bo z występem zawsze wiążą się jakieś e, stresy, a dzisiaj po prostu było, było rodzinnie i przyjemnie.
W fundacji jestem od zeszłego roku. Moim pierwszym spektaklem był Rok dwa tysiące pięćdziesiąt. Bardzo mi się wtedy podobało, bardzo przyjazna atmosfera. Czułam, że przejmujemy taką tradycję i będziemy kontynuować ją z jak największą pasją i zawsze wspominać tych, którzy byli przed nami i to zapoczątkowali.
Życie jest jak
Jubileuszowy koncert przyjaciół stał się nie tylko okazją do świętowania dekady pracy Fundacji Przeciw Temu Czasowi, ale też dowodem na to, jak wielką moc mają lokalne inicjatywy artystyczne. Wzruszenie, radość i wspomnienia połączyły publiczność oraz wszystkich, którzy przez lata tworzyli tę wyjątkową przestrzeń dla młodych talentów.